Czapeczkę założyć.
Mm, babciu, bo ja nic nie widzę przez to.
Kurteczkę założyć.
A, babciu, nie <laughs> przywalaj mnie.
<laughs> Teraz będziemy co robić?
Zobacz, babciu, tak się nagrywa tlendy.
Tak dobrze tańczę?
Yy, no babciu musi tak bardziej skakać, tak, o zobacz, tak jak ja. Tak o.
Ja już jestem za stara, wnusiu, na te.
Zobacz, tak o.
Niedługo do piachu pójdę, to dopiero.
Babciu, zobacz, o tak trzeba skakać. Teraz tak rączki do góry.
Patrz, jaką mam glamour kurtkę w ogóle. Kupiłaś mi ostatnio.
A co to, a co to dla, a dla mul, dla mul, dobra.
Ty też.
No racja. A ja taką ładną czapeczkę kupiła, ale ty, mi ją powinnaś założyć normalnie.
Ja nie umiem tam, wnusia.
La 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 la.
Pa.